Wznawiamy serię poradników online, Giant i mamy niezłe zamieszanie. Rowery szosowe, mamy już ich za dużo rodzajów: aero, wyścigowe, długodystansowe, wszechstronne. Jeśli jeszcze do tego dorzucić szaju, a może byś jeszcze podpowiedział w temacie gravela, to mamy już rowery, które są, które są tak bliskie siebie, że się wzajemnie uzupełniają różnymi cechami, więc nie obawiajcie się, w tym poradniku dosyć długim wyjaśnię Wam dokładnie, jaki rower warto kupić. Zaczniemy od porównania wszystkich tych czterech rodzajów w dużym skrócie. Potem wymienię Wam najważniejsze cechy rowerów aero, rowerów szosowych wyścigowych, szosowych endurance, czyli długodystansowych inaczej, albo allroad, czyli wszechstronnych, tak określonych tutaj. O, to jest to właśnie. I na koniec, tak jak zawsze, pokażę Wam z każdego typu rowerów ten, który ja bym wybrał, no i też pokażę Wam ten, który najmniej, najmniej bym wybrał. Więc jest to moment, w którym rowery są tanie, to raz, bo znacie sytuację na, na rynku rowerowym, a dwa, jest wrzesień, a zaraz październik i można się spodziewać jeszcze fajn-, fajniejszych deali. Będę też sporo mówił o coraz bardziej y, naglącej potrzebie, czyli odchudzania się, zdobycia formy, wrócenia do formy, zapobiegania zawałom serca i odporności, słuchajcie, odporności, więc lecimy i dużo będę mówił o tych cechach rowerów, więc tak. Kiedyś było łatwiej, kiedy wystarczyło Wam wyjaśnić, że jest rower typu aero, no i tutaj mamy takie maszynki aero, czyli rower, który został stworzony do szybkiej jazdy po szosie, inaczej, do jazdy po szosie z wysoką prędkością. No i potem rower szosowy, wyścigowy, one się też nazywały rowerami wspinaczkowymi, czyli climbing bikes, czyli rowery, który, które jak widzicie mają być przede wszystkim lekkie, mają być świetne do wspinaczki, świetne do jazdy po górach, a mniej aerodynamiczne niż rowery aero. No ale do tego nam dochodzą teraz rowery szosowe endurance od jakichś lat paru i świetnie, że te rowery powstały, bo na tych rowerach możecie naprawdę spokojnie się ścigać, a są to rowery wygodne i wszechstronne i powiem Wam, że ja właśnie teraz szukam roweru też na kolejny mój start w Rewalskim Piekle Północy w marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego już i chyba kupię jeden z tych rowerów, więc to jest bardzo ciekawy temat. No i w końcu jeszcze ten allroad. On już jest w sumie niepotrzebny moim zdaniem, ale jest i ma swój sens. Ja bym podłączył allroada, czyli te rowery, to są te wszechstronne, bo te są nazywane rowerami długodystansowymi. Podłączyłbym je do długodystansowych, ale są takie. Najbardziej odróżniająca cecha rowerów wszechstronnych, czyli allroad, od rowerów endurance, mówimy o Giancie głównie, to to, że allroady u Gianta, czyli modele Contend, są aluminiowe. A tutaj we wszystkich pozostałych trzech typach rowerów nie ma już alu.
I to był moim zdaniem słaby bardzo trend, że wszystko się, wszystko nam się przerabiało na karbon. Coraz mniej rowerów aluminiowych, coraz więcej karbonowych. A teraz, no niestety, jeżeli chodzi o, o sam ten trend ekologiczny, słabo, ale jeśli chodzi teraz o trend cenowy, rowery były coraz droższe. Teraz jednak, ponieważ mamy już prawie same karbonowe rowery, te karbonowe też stają się tanie i na koniec pokażę wam, o tutaj mam, o tutaj. Jeden rower karbonowy, który możecie kupić już poniżej dziesięć tysięcy złotych i to jeszcze na elektronice, którą lubicie. Więc uwaga, cechy główne. Geometria rowerów, czyli kąty i długości poszczególnych rurek, które sprawiają, że na rowerze jedziemy w bardziej wyciągniętej, aerodynamicznej pozycji, ale też mniej, mniej nie tylko komfortowej, ale też mniej efektywnej do samego pedałowania. I jeśli chodzi o geometrię, tutaj bardzo prosty podział. Rowery aero, czyli modele Propel, Giant Propel oraz rowery szosowe wyścigowe, czyli Giant T C R. T C R to jest Total Compact Road. Krótko mówiąc, od o, już od wielu lat w T C R-ach mamy pomniejszone oba trójkąty, czyli ta rama jest bardziej kompaktowa, jest przyjemna w jeździe. To i T C R-y, i Propele mają tę samą geometrię. Nie ma tutaj już rozróżnienia na aero, czyli aero jeszcze bardziej w stronę rowerów czasowych, triatlonowych. Nie ma czegoś takiego. Geometria jest ta sama i powiem wam od razu, nie sprawdzałem tutaj kątów rury podsiodłowej czy rozstawu kół. Sprawdzam wysokość efektywną i długość efektywną ramy, która w zasadzie sprawia, że albo siedzimy bardziej, albo mniej wyciągnięci. Czyli rowery aero to tak naprawdę są rowery wyścigowe, tyle że bardziej aerodynamiczne. No i te dwa rodzaje rowerów mają taką samą geometrię. I teraz kiedy idziemy dalej do szosowych endurance, czyli model Defy, mamy wygodniejszą pozycję, czyli te rowery będą, są krótsze, na tym wam pokażę, one są krótsze i wyższe. I uwaga, Allroad będzie miał jeszcze wyższą główkę ramy, czyli ten model sprawi, że jeszcze wyżej będziecie siedzieć i to już wam podpowiadam dla osób, które chcą sobie pojeździć po prostu komfortowo i pobawić się też w kierownicy z barankiem, no bo po co mieć baranka i nie używać dolnego chwytu? I dla osób odchudzających się, im więcej ważymy, czyli mamy więcej kilo do zrzucenia, tym łatwiej będziemy uderzać udami o brzuch, e, zwłaszcza w dolnym chwycie, więc dobrze jest mieć wysoki rower i tu się w ogóle nie ma czego wstydzić, on też fajnie wygląda. I druga kluczowa kwestia to, dobrze, że teraz o tym mówiłem, wcześniej jakoś się o tym nie mówiło, to prześwit, prześwit na opony. W rowerach aero, czyli w propelach i w rowerach tych wyścigowych, czyli T C R-ach, mamy trzydzieści dwa milimetry.
Czyli w tym rowerze, jak sobie z, w opisie z, zjedziecie na dół, mamy duży, to jest duży, jak na aero jest duży prześwit, no bo mamy trend, że te prześwity rosną. Co to znaczy trzydzieści dwa milimetry? trzydzieści dwa milimetry to opona, która genialnie będzie Wam jeździła po złej nawierzchni, po słabym asfalcie i pod warunkiem, że nie ważycie po, dużo powyżej dziewięćdziesięciu kilogramów, ja ważę poniżej osiemdziesięciu, świetnie mi się na trzydziestej dwójce jeździ po fajnych szutrach. Czyli śmiało można sobie gdzieś ścinać drogi przez pole, gdzieś przejechać, żeby ominąć ruchliwe drogi pod Wrocławiem, gdzieś tam chcecie z wałów gdzieś przejechać, gdziekolwiek. Czyli gdzieś tam w Krakowie, przez, przez Velo, gdzieś przez pole, ta opona wam przejedzie. To jest maksymalny prześwit, bo sam rower, czyli na przykład sam Propel w wersji, nie wiem czemu mi się teraz nie chce zsunąć na dół, hello, sam rower w sklepie zakupiony przez was będzie miał oponę dwadzieścia pięć, czyli oponę dosyć wąską już jak na te standardy. Świetna na, na asfalt, ale już dosyć wąska, natomiast zmieści wam się w ramie więcej. Więc trzydzieści dwa mamy w wyścigowych rowerach, czyli szosowych i tych wyścigowych, wyścigowych, czyli T C R-ach. I tu się robi ciekawie, bo w rowerach długodystansowych, czyli w Defy'ach mamy trzydzieści osiem milimetrów. To znaczy, że w tym rowerze założycie oponę, w której śmiało możecie wystartować w wyścigu gravelowym. Okej, to nie jest opona na jeżdżenie po singlach, single trackach, ale trzydzieści osiem to już jest naprawdę, naprawdę fajnie. Ja w tym momencie w roweru gravelowym mam czterdziestkę i to jest na większych nawet, y, oczywiście kamyczkach, ale nie jakichś głazach, tylko ka-, kamykach. Y, czasami się takim wysypuje te ścieżki pożarowe takim większym kamieniem. Jak on się nazywa? Nie żużel, tylko wiecie, o co mi chodzi, nie? Szla-, szlaka? To ta trzydziestka, to ta czterdziestka, ona też fajnie po czymś takim jedzie. Oczywiście łatwiej jest przeciąć, ale to też zależy od tego, jaka to jest opona i jaki bieżnik do niej założycie. Czyli rowery Defy, czyli Endurance, oraz Contend, czyli wszechstronne Allroad, będą miały trzydzieści osiem milimetrów prześwitu, z wyjątkiem tego modelu, który nie ma hamulców tarczowych, bo tutaj szczękowe hamulce nas ograniczają. No i teraz y, pozostałe ważne cechy to Propel będzie zdecydowanie, zauważalnie mniej komfortowym rowerem ze względu na profile ramy. I uwaga, co druga <laughs> rzecz istotna, nie będzie w ogóle rowerem szybszym dla zdecydowanej większości z nas. Czyli nawet jeżeli jesteście, jesteście zaawansowanym amatorem, który sobie śmiga te trzydzieści parę na godzinę przez godzinę i dwie godziny, to ten rower nie będzie szybszy niż, niż ten rower. Po prostu nie będzie.
Tak się mówi, rowery aero, ok, no ale pamiętajcie, że prosi w peletonach jadą czterdzieści, pięćdziesiąt i więcej kilometrów na godzinę i to jakieś tam drobne różnice, y, może robić oczywiście w połączeniu z kołami. Natomiast zauważalnie mniej komfortowy. Na, y, T C R-ze będziecie zauważalnie łatwiej przejeżdżać przez nierówności, y, więc zdecydowanie to się zauważy, a w modelu Defy to już jest w ogóle bajeczka, a jeszcze z tą sztycą tutaj cieniutką, cieniowaną, to jest naprawdę, e, bajka. Ten rower jest tak stworzony, żeby jeździł miękko i to jest moim zdaniem najbardziej sensowny rower ze wszystkich, bo on będzie, uwaga, lekki, szybki, dosyć aerodynamiczny i najbardziej komfortowy i najbardziej wszechstronny. E, no dobra, w allroadach już bym pominął temat hamulców szczękowych. Nie dlatego, że hamulce szczękowe, czyli uwaga, tu można sobie za dwa i pół tysiąca już kupić ten rowerek. Nie dlatego, że hamulce szczękowe po prostu się nie nadają, bo w terenie płasko, od płaskiego do lekko pagórkowatego one świetnie sobie dadzą radę na aluminiowej obręczy z hamowaniem, z zatrzymaniem nawet cięższego zawodnika, ale one nas ograniczają, jeśli chodzi o szerokość opony i tutaj bodajże się włoży dwudziestkę szóstkę, czy to tu chyba nawet nie jest to napisane. A nie, przepraszam bardzo, dwudziestka ósemka jest, jest standardowo. Wydaje mi się, że to w nawiasie trzydzieści to nie jest maksymalny prześwit, tylko to jest dwadzieścia osiem C rozmiar opony, trzydzieści milimetrów to jest chyba podawa, podana szerokość tej opony na obręczy, na której jest, z którą ten rower jest sprzedawany. Tak mi się wydaje. No ale widzicie, tutaj jest, no powiedzmy te trzydzieści milimetrów, no a już w modelu z hamulcami tarczowymi jest trzydzieści osiem, dużo, dużo więcej miejsca. No i teraz lecimy kon- konkrety. Jakie modele bym wybrał? Zaczynamy od propeli. Jeszcze raz sobie popatrzcie na wszystkie te, na wszystkie te rowerki. Wrócimy się jeszcze do tej strony głównej szos aero. Modele S L będą się wyróżniały tym, że rama tutaj ma maszt, widzicie? I siodełko jest w zupełnie inny sposób montowane. I teraz uwaga, wadą tego, tego rozwiązania nie jest fakt, że mamy małą możliwość regulacji siodełka, bo ktoś, kto kupuje ten rower, on wie, że będzie miał siodełko od środka suportu do tutaj powierzchni, na której siedzi, czy tam do prętów, cokolwiek. Będzie miał tam, nie wiem, siedemdziesiąt sześć przecinek trzy milimetry, a tutaj można to siodełko ustawiać jeszcze góra i dół o ileś tam, prawdopodobnie centymetrów. Natomiast Jeżeli byłbym ciężki, to, to obawiałbym się, że przy mm, mocnym użytkowaniu ramy może ona pęknąć. I tak się rzeczywiście zdarza, dlatego że sztyca, która wchodzi do rury, inaczej zupełnie to pracuje. Wtedy tutaj ta rura podsiodłowa wygina się do przodu, sztyca wygina się do tyłu, a to miejsce, czyli łączenie rury górnej ze sztycą, jest tylko jakby takim pivotem, wokół, taką osią, wokół której sztyca nam się, no, nazwijmy to, obraca. To są niewielkie ruchy, ale są. Natomiast w tym przypadku tu się prawie, że nic nie będzie działo. Prawie, że ona też się będzie trochę ruszać, ale mniej. Natomiast tutaj mamy duże naprężenie. Oczywiście dla zawodników, <laughs> przecież zawodnicy szosowi, którzy mają od sponsora rower wart ile? czterdzieści osiem tysięcy, czyli w realu powiedzmy czterdzieści tysięcy, to, no to oni ważą ile? sześćdziesiąt pięć <laughs> kilo, może mniej, więc nie ma to znaczenia. Natomiast to jest ta różnica i ona będzie też, ta S L K będzie też w T C R-ze, natomiast Defy już czegoś takiego nie ma, no bo tutaj chodzi o wyginające się sztyce. Dobra, które modele wybieram? Uwaga, zaczynamy od wszystkich propeli i tutaj wybór jest bardzo prosty, bo nie zawsze wybieram najtańszy. W tym przypadku wybieram najtańszy i jest to Propel Advance dwa. Dlaczego? Nic nie usprawiedliwia różnicy między trzynaście pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a uwaga, e, wracamy sobie tutaj do Aero, a dwadzieścia dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć pomiędzy tymi rowerami. Nawet jeżeli tutaj mamy aluminiowe obręcze, a tutaj mamy obręcze karbonowe, nic z tego nie usprawiedliwia. Natomiast czy tutaj mamy mm, aluminiowe? Nie wiem, czy to nawet nie ma karbonowych obręczy. Nie, tu są aluminiowe. No, dziesięć tysięcy różnicy nie ma w tym rowerze. Owszem, tutaj mamy mechaniczną sto piątkę. Tutaj od dwudziestu trzech tysięcy już mamy grupę Ultegrę i to D I dwa. No, aha, przepraszam, za dwadzieścia trzy tysiące macie Rivala etapa, bo już na Ultegrze to będzie dwadzieścia sześć tysięcy. Ten rower, jeżeli się uprzecie, żeby mieć elektronikę, spokojnie da się upgrade'ować. Różnica w cenie między sto piątką mechaniczną a elektroniczną to dwa i pół tysiąca złotych. No z Ultegrą już będzie więcej. Jeż-, jeżeli chcecie rower odchudzić, to Ultegra będzie zauważalnie lżejsza, natomiast tutaj macie wszystko, co chcecie mieć i fajnie, że ten rower, chociaż ma aluminiowe stożki, to jednak ma stożki, bo on już od samego początku wygląda fajnie.
Zobaczcie, tak wygląda taka ucięta z tyłu w przekroju sztyca, która troszkę się będzie uginać, ale to będzie nic w porównaniu do Defy'a. To jest mój wybór, jeżeli chodzi o propele. trzynaście pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy są dostępne? Proszę bardzo, M K jest dostępna, M L chyba najwięcej osób wybierze, jest dostępny. Można zamawiać i to jest mój wybór, jeśli chodzi o, o szosówki aero. Teraz ta sama geometria, ale rower lżejszy i trochę bardziej, e, trochę bardziej mm, uginająca się rama, nazwijmy to. E, to są T C R, ale zobaczcie, że jak przewinę sobie na dół, to powie, pojawiają się T C R z jakąś trochę inną ramą i z linkami niepuszczonymi przez górne łożysko sterowe i to są starsze modele. I tutaj starszy model T C R Advanced Disc jeden, niestety w X L C już tylko na tej stronie dostępny, możecie znaleźć może jeszcze gdzieś w sklepach, kto wie, bo jak klikam L K nie ma, M K nie ma, S K nie ma, nic nie ma, tylko jest X L K. No to macie tutaj już sto pięć dwunastorzędową D I dwa, karbonowy w pełni widelec. Tutaj nie ma, nie ma niczego, na co bym wam zwrócił uwagę, że o, to mogłoby być lepsze. Koła spokojnie sobie włożycie jakie chcecie. Macie zresztą w opisie świetne koła za niedużą kasę, karbonowe, które do tych szos, szos można, szos można wkładać. dziewięć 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 dziewięć. I to jest teraz dobra cena. To jest teraz rower, który jest wart tej ceny. Ale jeżeli chcecie z modeli wybrać z modeli aktualnych, no to na pewno lepiej ta sztyca się będzie uginała. No i tu już mamy prowadzenie linek w pełni wewnętrzne. Mamy za pięć stówek więcej aktualny model, tyle że na mechanicznej e, Ultegrze. I tak to wygląda. Mi się akurat podoba, i tu też widzę, że są dostępne, mi się akurat podoba biały. Całkiem fajnie wygląda. Jak lubicie się na czarno-biało ubierać jeszcze, e, lubicie stylówę pod Instagrama, to... O, tu mi się czarny otworzył. E, to no moim zdaniem klasa. Bardzo ładne kształty, śliczny rowerek, super. Nie będę wam już opowiadał, że nie ma tutaj nigdzie standardowego zacisku sztycy, to już, to, to są takie, bo mogę wam trzy godziny opowiadać o tych rowerach, ale chcecie, żebyście wiedzieli po prostu, co wybieram, co ma sens. No i tutaj też będzie, tu będzie trzydzieści trzy milimetry opona do włożenia, czyli o milimetr więcej mamy przestrzeni na szerokość i na wysokość, a tu na długość w tym, niż, czyli w T C R-ze niż w Propelu. No i teraz mój absolutny wybór ze wszystkich rowerów szosowych, a nawet gdybym miał wybierać między jeszcze, jeszcze gravele do tego dorzucić, To, czyli Revolta, to, uwaga, długodystansowy rower za dwanaście osiemset. Ograniczona ilość, ale jest dostępny, może być czarny, czarno taki pomarańczowy, może ten kolor mi się podoba. Piękna główka ramy. Zarąbiście wyginająca się sztyca. Na pewno fajnie uginający się tylny trójkąt i prześwit trzydzieści osiem. Ja nawet nie wiem, czy bym trzydziestki ósemki zakładał. Pewnie bym się pobawił z tym. Znaczy, na pewno się pobawię, jak rower kupię i będę go testował przed zawodami w Rewalu, właśnie po kocich łbach i po szutrach, po tej ścieżce rowerowej. Fajna maszynka. Zobaczcie, bardzo ładna. Podoba mi się. Jedną rzecz tylko wam powiem. Jeżeli ktoś wam powiedział, że elektroniczna przerzutka rozwiązuje problem wewnętrznych linek, to w ogóle tak nie jest, bo wyrzucicie pancerz od przedniej przerzutki i od tylnej przerzutki, <laughs> jeżeli mielibyście w ogóle bezprzewodowe, to i tak zostaje wam pancerz od tylnego hamulca, czyli żeby wyciągnąć łożysko sterowe górne, trzeba będzie rozpiąć hamulec i nie będzie was to, sami tego zapewne nie zrobicie, jeżeli nie jesteście domorosłymi, doświadczonymi serwisantami, a, a po prostu w serwisie was za to policzą. Jeżeli jeździcie w warunkach czystych, suchych, to wytrzyma to długo. Problem jest taki, że nie wiem jak to robi Giant, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent rowerów teraz ma łożyska włożone do ramy bez żadnego smaru. To są uszczelniane łożyska, ale włożone bez żadnego smaru. Tam się tylko dostanie wilgoć, nawet nie woda i to już rdzewieje, więc, więc po prostu tylko wam o tym mówię, że elektronika tego problemu nie rozwiązuje. I to jest mój wybór. Dwa, trzynaście koła, rower jest moim zdaniem tej ceny wart, bo ten rower po prostu bardzo ma sens, a do tego jeszcze wygląda. No i w końcu Contend, Contend A R. Jeżeli chcecie zacząć przygodę z, z szosą, nie chcecie od razu wydawać dużo kasy, jest to rower aluminiowy. On wygląda całkiem spoko. On ma linki na zewnątrz, czyli tutaj wszystko jest proste. I założycie do niego oponkę trzydzieści osiem, naprawdę osoba ważąca ponad sto kilo może na wytrzymałych kołach, żadnych wylajtowanych bym nie kupował, i szerszej oponie, którą jeszcze zrobi w tubeless, bo tutaj mamy od razu system, czekajcie, upewniam się, e, mamy od razu system tubeless, więc na te, na te koła, które macie w standardzie, niczego nie dokupujecie, można sobie dokupić e, oponkę trzydzieści osiem. Tutaj akurat nie jest podana maksymalna szerokość opony, ale na stronie amerykańskiej się doczytałem, że a jest tutaj rozmiar opony.
siedemset na trzydzieści osiem maksymalne, dokładnie. Oczywiście w pełni karbonowa rura sterowa tutaj jest, więc nie ma się do czego przyczepić. Cena to jest cena taka umiarkowana, no ale ma wszystko, co powinien mieć ten rower i tyle w temacie rowerów Gianta. W następnym odcinku albo wezmę na tapetę kolejną markę, jeżeli chodzi o rowery szosowe, albo po prostu już wybiorę na przykład top pięć rowerów szosowych aero i rowerów szosowych różnorakich, wszechstronnych i wrzucę Wam to tutaj. Dzięki za obejrzenie. No i co? Do usłyszenia następnym razem. Cześć!